Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest kolejny. Jest troszkę tak, wiecie, więc dlatego sobie ubrałam bluzę, bo jest tak troszkę, no tak niby jest, wiecie, cieplutko, bo słoneczko, ale nadal jest jeszcze tak troszkę, wiecie, po prostu, że jeszcze nie, tak na krótkie, <laughs> na przykład, wiecie, na samą koszulkę to jeszcze nie. Chociaż już w tym tygodniu ma być tak właśnie, że ma być 19 stopni, chyba jutro. Chyba tak. <laughs> Więc po prostu, no, ale dzisiaj jeszcze właśnie mam na sobie bluzę. I słuchajcie, dzisiaj wam zapraszam na takie luźne pogadanki. Tak wiecie, tak po prostu sobie luźno pogadamy. Ja tutaj właśnie sobie usiadłam na balkonie, żeby korzystać z tej pięknej pogody i zapraszam was serdecznie do oglądania. Powiem wam szczerze, że jestem w szoku, bo znalazłam taki, w sensie ja o nim słyszałam o tym sklepie, ale tak jak mam być szczera, ani razu w nim chyba nigdy nie byłam. Tak wiecie, stacjonarnie, ani razu nie widziałam, ani razu, wiecie, nie przeglądałam ich sklepu, tak wiecie, na stronie i tak dalej, jakie mają produkty. Ale ostatnio sobie weszłam, bo zobaczyłam na TikToku, że są tam teraz, wiecie, takie fajne letnie koszulki i tak dalej, więc weszłam z ciekawości, nawet sobie aplikację, słuchajcie, pobrałam, bo po prostu nie, jakby myślałam, że ten sklep, tutaj macie jego nazwę, wysyła, wiecie, że wysyła po prostu do was, tak? Jak Zara albo H&M, albo inne, wiecie, Sinsay i tak dalej, albo Bershka właśnie, takie wiecie, z ciuchami i tak dalej. Niestety nie. Niestety nie wysyła ten sklep i naprawdę nad tym ubolewam, bo po prostu tutaj macie w ogóle, co udało mi się już tutaj, słuchajcie, znaleźć. I naprawdę te ciuchy, ja się w nich zakochałam dosłownie. I jeszcze to, wiecie, że w sumie one nie są jakieś mega drogie, to też, wiecie, to tym bardziej superowe. I wiecie, ja sobie myślałam, że da się to zamówić <laughs> i chcę dać to do koszyka, a mi nagle tutaj pokazuje tylko udostępnij i tak dalej i miałam takie, co jest grane? I w ogóle to jakieś dziwne, prawda? I po prostu jakby, no okazało się, że ten sklep po prostu najwyraźniej nie wysyła, niestety, i trzeba tam stacjonarnie jechać. Super, jej! A wiecie, co jest najgorsze? Że to będzie tak, że na przykład ja pojadę do, wiecie, najbliższego tam właśnie tego sklepu i się okaże, że nie ma tych ciuchów, co ja sobie, wiecie, wypatrzyłam i w ogóle, tylko będą jakieś takie nie w moim guście, wiecie o co chodzi. No i super, ekstra. Więc nie wiem, chyba muszę poszukać sobie tych ciuchów na Vinted, chociaż patrzyłam na Vinted.
Nie było takich samych, więc jestem załamana tą informacją, bo naprawdę bardzo mi się spodobały te ciuszki. Nawet sobie wypatrzyłam taką śliczną piżamkę. Też po prostu mega szkoda, naprawdę. Tak się mega zakochałam w tych ciuchach, a nagle, wiecie, okazuje się, że po prostu nie dam rady ich zamówić. A jeszcze, że nie da się sprawdzić dostępności, czy jest na przykład, wiecie, dostępność, tak, a, to już w ogóle. Chociaż nie wiem, bo może to, że w aplikacji nie pokazuje, chociaż jakby wchodziłam na stronę internetową i chyba po prostu ten sklep nie ma ani na stronie internetowej takiej. Więc jestem, wiecie, no taka, jakby to nazwać, tak, nie wiem, no jestem tak, wiecie, przykro nawet, powiem wam szczerze, bo po prostu, wiecie, znacie właśnie to uczucie, jak po prostu bardzo chcecie kupić sobie jakieś ładne ciuchy i tak dalej, a po prostu nie macie nawet na to szansy, żeby je kupić i to jest takie, no smutne. No, niestety, więc raczej sobie nie kupię tych ciuchów i naprawdę jakby, no szkoda. Tyle wam powiem. Kończąc ten temat, żeby się nie rozgadywać na ten temat. Dobra, teraz sobie pogadamy, moi drodzy, o rolkach. Ja w ogóle taki, nie wiem, czy wam opowiadałam, ale ja kiedyś, ja po prostu byłam mistrzynią w skręcaniu kostki. I ja po prostu, nie wiem, <laughs> ja naprawdę, jak byłam młodsza, to skręcałam dosłownie tak o kostkę. I dosłownie ja nigdy, wiecie, nie miałam złamanej ręki i tak dalej, albo nie wiem, złamanej nogi, nigdy. Zawsze była skręcona kostka. W sensie, że skręcona noga, wiecie o co chodzi. No. Ale powiem wam szczerze, że jak ja się cieszę teraz, tak wiecie, patrząc na ten czas przeszły, że dobrze, że ja nigdy ręki, wiecie, nie złamałam, ani nic się takiego nie działo z moją ręką, bo jednak bym po prostu nie wytrzymała z tym, jakbym miała, wiecie, nie mogłabym którąś ręką tak, wiecie, normalnie sobie i tak dalej. A powiem wam, że przy skręceniu kostki jakoś sobie, wiecie, radziłam, prawda? Jakoś nie było takiego wielkiego <laughs> problemu. A przy, wiecie, jakbym coś zrobiła sobie z ręką i tak dalej, to by był problem, słuchajcie, to by była masakra dla mnie. Ja też, wiecie, jak byłam młodsza, to grałam sobie w piłkę nożną, chociaż ja wiem, do tego nie potrzeba rąk i tak dalej, ale na przykład, wiecie, odbijałam sobie też ręką piłkę i tak dalej. Wiecie, byłam, wiecie, taka energiczna <laughs> i w ogóle za dzieciaka. No więc o, biegałam tutaj po podwórku, nawet, słuchajcie, codziennie w sumie.
Więc no. Więc fajnie bardzo. O, albo ja się też zastanawiam, dlaczego Netflix usuwa naprawdę fajne filmy. I się zastanawiam jakby naprawdę i jeszcze jakby, wiecie, zamiast tego dawał jakiś fajny i w ogóle, ale jak ja mam być szczera, to te filmy dla mnie nie są jakieś super, są nawet jeszcze gorsze. Więc no. Dlatego co? Kupiłam sobie Disneya. No. I w ogóle fajne w ogóle, że Disney robi taką promocję, że macie na przykład, wiecie, za 8 zł miesięcznie płacicie przez na przykład, wiecie, 3 miesiące tylko 8 zł. Przecież to jest, w tych czasach to jest 8 zł, to jest nic. Naprawdę. A macie tam tyle filmów, tyle nowości, w ogóle to nie jest żadna reklama, bo tak trochę to brzmi, to nie jest żadna reklama, tylko naprawdę możecie sporo zaoszczędzić. I ja to mówię ze własnego doświadczenia, bo kupowałam kiedyś za normalną cenę i po prostu aż mnie po prostu, można powiedzieć, bolało, <laughs> jak mi Disney brał, wiecie, z mojego konta pieniążki. I po prostu, no. Więc fajnie. I znowu się skusiłam, to już jest mój chyba drugi raz, jak kupiłam właśnie Netflixa, Disneya za 8 zł. Bo to jest naprawdę super, ekstra. No i wiecie, ja korzystam, nawet chyba raz mama korzystała moja z mojego Disneya. I słuchajcie, no i Julka coś tam, wiecie, sobie, no. Ja sobie oglądałam, słuchajcie, ostatnio oglądałam sobie tą genialną Morgan, chyba tak to się nazywa. <laughs> I oglądałam sobie, słuchajcie, na Disneyu Lilo i Stitch. No i powiem wam, że tak dawno tej bajki nie oglądałam, że aż się po prostu przypomniały te czasy oglądania tej bajki, więc fajnie bardzo. <laughs> Dobra, słuchajcie, teraz zrobię takiego jakby przerwę na chwilę nagrywanie, bo robię sobie teraz miniaturkę do tego filmiku, więc zaraz do was wracam.
A few moments later.
Dobra, już jestem, już zrobione zdjęcie na miniaturę. <laughs> Żebym się nie wywaliła. No, w ogóle jak kogoś to ciekawi, co piję, to piję sobie Pepsi. No. I wziąłem sobie ogólnie tą, jak się nazywa, słomkę. <laughs> Już nawet, wiecie, zapomniałam. Ja powiem wam szczerze, że rzadko co piję właśnie z tego. Po prostu, no jakoś tak rzadko. A dzisiaj sobie wzięłam. No.
Chociaż na przykład czasem jak piłam sobie, wiecie, herbatkę, to brałam. No. O, albo jak Pepsi z lodem, no to też. Ale tak jak mówię, to rzadkość w moim wykonaniu, czy w wykonaniu. To rzadkość, żebym brała Pepsi z lodem. Bo tak jak wam mówiłam na którymś vlogu, to ja po prostu jakby wtedy to jest za słodkie. O! Helikopter. O. Więc słuchajcie, no. Ale skręcaniem kostki, no. <laughs> To było ciekawe. Bo na przykład pamiętam, jak po tej trawie właśnie zjeżdżałam jakby, bo tutaj mamy taką, wiecie, trawogórkę i jakby zjeżdżałam dosłownie na rolkach z tej trawy. No było, było. Nie raz, nie dwa, paręnaście razy, <laughs> żeby tak też powiedzieć właśnie. No. No. W ogóle widziałam takie śliczne kubeczki na TikToku, że ze Starbucksa i że możecie dostać za darmo ten kubeczek. O, tutaj macie zdjęcie. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Snoopy? <laughs> Nie pamiętam, jak to się nazywało. W każdym razie, no jakoś to się nazywało. I no ładne bardzo kubeczki, ładne, ładne. Ja, jak wiecie, ja już zakupiłam już dawno mój kubeczek. No. I powiem wam, że naprawdę jest bardzo ładny i fajnie bardzo, że wtedy nie kupiłam takiego typowo świątecznego, tylko kupiłam taki właśnie, taki, myślę, że taki całoroczny, wiecie, o co chodzi. No, więc fajnie bardzo, że go wtedy kupiłam. No. Kiedyś w ogóle były te takie kubeczki, o, tutaj wam też <laughs> daję zdjęcie. I była taka akcja psy chyba versus koty. I był taki chyba z Whiskasa, taki cały, taki właśnie chyba ten rozmiar kubeczka, tylko on był cały fioletowy. Miał taką pokrywkę białą, taki dzióbek właśnie na to, żeby z niego pić. I tutaj był cały fioletowy i tutaj miał takie, no tutaj taki jakby, nie wiem, jak to nazwać, <laughs> biały paseczek. No. I był narysowany na nim taki kot. I teraz jak sobie przypominam, to ten kot trochę wyglądał chyba nawet jak Luna, nasz kot. Więc no, więc ciekawie. No ale to był mój taki wtedy, powiem wam szczerze, że to był mój ulubiony kubek.
O, to był, serio, to był mój tak ulubiony kubek. Po prostu, no ja bardzo lubiłam ten kubek. O, albo kiedyś miałam tak samo talerzyk z jakby, no wiecie, normalny taki talerzyk, nie za duży, taki średni, chyba średni. I to był mój talerz, wiecie, taki chyba śniadaniowy. I on był, słuchajcie, w motywie Spidermana. No super. I w ogóle on się potem zbił, ten talerz, więc w ogóle nie pamiętam, co się, w sensie, kto go zbił, o. Może, nie wiem, nie pamiętam w sumie. Nie pamiętam. No, więc ja miałam taki właśnie talerzyk ze Spidermana, bo w ogóle ja byłam kiedyś taką fanką Spidermana. I w ogóle coś mi nadal zostało, bo tak samo uwielbiam oglądać tych z Marvela, wiecie, Avengersi i w ogóle, żeby telefon nie spadł, bo teraz zaczynam tak wiać. I co jeszcze oglądam? No Spidermana <laughs> czasem obejrzę. Tak samo ten Spider-Man przez Multiversum, to też czasem oglądam. Ostatnio spadła Pepsi. Tak samo, słuchajcie, właśnie ostatnio oglądałam drugą część Spider-Man poprzez Multiversum, a dzisiaj planuję obejrzeć sobie pierwszą część tego. Dobra, może ja będę tak troszkę trzymać, żeby, wiecie, nie spadł telefon. Więc dzisiaj będę sobie oglądała pierwszą część tego Spider-Man poprzez Multiversum, bo tak jak mówiłam, ostatnio oglądałam drugą część, a dzisiaj sobie obejrzę pierwszą. Więc coś mi... Ta Pepsi to kurczę, ona wiecie, to ona zostanie po prostu. Więc po prostu sobie obejrzę dzisiaj pierwszą część. No. Więc coś mi jednak troszkę zostało, wiecie. <laughs> Więc no nie ukrywam tego właśnie przed wami, tylko wam mówię. I szczerze cieszę się w sumie. Jakby wiecie, to nie jest dla mnie jakby właśnie jakiś powód do wstydu i tak dalej. No. Więc kurczę, kochani, ja kiedyś to miałam ten, na plastykę, ma się takie teczki, no tutaj wam wkleję, co ja <laughs> będę wam mówić, tłumaczyć. I ona była w motywie Spidermana. Ja dosłownie miałam tyle rzeczy ze Spidermana, ja miałam nawet figurkę Spidermana. No, miałam trochę rzeczy z tego Spidermana. Talerz śniadaniowy, figurkę, teczkę i chyba nawet zeszyt. Chociaż nie, nie pamiętam. No, a wiecie co jeszcze? Że wiecie, tutaj teczka plastyczna w motywie Spidermana, a piórnik jaki? Z pieskiem. <laughs> No.
Fajnie, fajnie. No więc coś mi tam, wiecie, jeszcze zostało. Właśnie z tego oglądania Spidermana, no. No bo kurczę, no fajny jest. <laughs> Fajny jest bardzo zrobiony, wiecie, Spiderman, więc no. W ogóle trochę się śmiejemy, że jak Luna wchodzi na drzwi, bo ona na górne drzwi, na górze ma no, inne drzwi niż na dole, bo jeszcze nie są, wiecie, zmienione. <laughs> I na te dolne to na luzie, wiecie, skoczy i w ogóle ona się tak sprinta, wiecie. I ona się właśnie tak trzyma i się śmiejemy, że po prostu nieraz się właśnie śmiejemy, że jak Spider-Man się spina. <laughs> A na te górne to ona nie jest w stanie, wiecie, wyskoczyć. No nie jest w stanie. No. Więc przynajmniej już przestała wskakiwać po drzwiach. To jest wielki plus. No. Więc fajnie. Fajna pogoda jest, słuchajcie. Tak jak mówię, jest troszkę tak zimno, ale jest tak przyjemnie. Jezu, tu naprawdę już zaraz będzie, słuchajcie, maj i no, potem czerwiec i w końcu lipiec i sierpień, wakacje. Szybko zleciało, bardzo szybko. Ja po prostu, wiecie, nadal nie dowierzam, że zaraz po prostu będę miała 17 lat i to jest takie, nie wiem, dziwne uczucie. Bardzo takie dziwne uczucie. Takie, no nie wiem, tak dziwnie się czuję, wiecie o co chodzi. Jak już słyszę to, że zaraz 17 lat i myślę tą cyferkę 17, to mam takie, nie wiem, dziwnie się wtedy czuję. Mam dla was, słuchajcie, widzowie, zadanie bojowe. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaka ulubiona jest wasza pora roku. Moja, no to oczywiście, że lato. A wasza? Koniecznie napiszcie w komentarzu. A ja wam przypnę serduszko. Jak napiszecie waszą ulubioną porę roku, to wtedy wam przypnę serduszko. No, Pepsi się już uspokoiła, ale ją dosłownie z 2 razy, albo nawet z 3 razy ją wywaliło. Dosłownie. Ciekawie bardzo. No i znowu wiatr. Dobra, kochani, ja już będę kończyć, żeby, wiecie, nie był za długi ten odcinek, takie luźne pogadanki. No. Więc ja będę zaraz z wami kończyć tą bardzo ciekawą rozmowę.
O, albo tak samo kiedyś, słuchajcie, nie lubiłam kanapek z masłem. Teraz w sumie jem kanapki z masłem. Ale jednak nie lubię, jak tego masła jest tak, wiecie, za dużo, wiecie o coś, że on aż dosłownie z tej kanapki on tak, wiecie, no, jest po prostu za dużo tego masła. Ale kiedyś faktycznie nienawidziłam masła. Jak byłam, wiecie, taka, no, młodsza. I pamiętam, jak po prostu nawet kategorycznie mówiłam, że nie, nie ma opcji, fu, i w ogóle. No. A teraz normalnie jem <laughs> kanapki z masłem. Tylko właśnie tak jak powiedziałam przed chwilą, nie lubię, jak tego masła jest tak, wiecie, za dużo, za dużo, że aż go po prostu, wiecie, no nie fajnie bardzo. Wtedy nie fajnie tak, wiecie, smakuje właśnie, jak czuć bardzo to masło. No. Ja się teraz zastanawiam, jak ja mogłam jeść suche kanapki. Co jest? Ale chyba trochę ludzi nie lubi tego masła na kanapkach, tak mi się wydaje przynajmniej. No. Wiecie, czego ja też nie lubię? Ja na przykład nie lubię sera, ale lubię ser, no wiecie, w pizzy, nie wiem, w hamburgerze, taki wiecie, roztopiony, w zapiekankach, wiecie, i tak dalej, ale taki ser, taki wiecie, na przykład na kanapkę, nie, nie ma opcji, nie zjem. I w ogóle nie ma opcji, nie zjem tego, nie. Nie, nie dam rady po prostu tego zjeść. Więc kolejny fakt o mnie, bardzo ciekawy. W ogóle nie wiem, czy wy o tym wiedzieliście, o tym serze, i mi się wydaje, że nie. Mi się właśnie wydaje, że ja wam nie mówiłam o tym serze, że go nie lubię. Siema kochani, robi się już naprawdę totalnie zimno. Ja też, wiecie, sprawdzam sobie ręce i mam strasznie zimne, więc ja już, słuchajcie, będę uciekać do domu. No niestety robi się zimno. Zaczyna tak, wiecie, niefajnie wiać. Nawet słoneczko jest zimno, bo wieje taki zimny wiatr. Pozdro. Dobra, więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego takiego krótkiego odcinka. Zostawicie koniecznie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo będzie ich tylko jeszcze więcej.